Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, po raz kolejny łączę się z Wami tutaj tą drogą. Jesteśmy tutaj razem z księdzem Tomaszem. On jak zwykle tutaj dba o techniczną stronę naszych przekazów, za co mu serdecznie też dziękuję, że możecie przez internet uczestniczyć choćby w naszych nabożeństwach. Z okazji świąt, które już właściwie przeżywamy, bo świętujemy już te tajemnice męki, śmierci, a dzisiaj oczekiwania na zmartwychwstanie Chrystusa, chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy. Oczywiście tęsknimy i nie jest to puste słowo, bo nie ma nic gorszego dla księdza, dla proboszcza, kiedy musi odprawiać przy pustym kościele różne nabożeństwa, szczególnie mszę świętą. Dlatego jest to też dla nas czas i trudny, i specyficzny, ale wierzymy, że wyjdziemy z tego okresu oczyszczeni, umocnieni, szczególnie Bożą mocą i łaską. I tego Wam, drodzy, serdecznie życzę na nadchodzące, czy już przeżywane święta wielkanocne. By Pan, który umarł, ale zmartwychwstał, powrócił do życia, byśmy mieli zbawienie, obdarzył nas wszelką mocą, wszelką łaską i wszelkim swoim błogosławieństwem. Byśmy, przeżywając w ten specyficzny sposób te święta, doświadczyli mimo wszystko Jego łaski, Jego ogromnej miłości, jaką ma dla każdego z nas, bo właśnie z powodu tej miłości do człowieka umarł na krzyżu, ale potem zmartwychwstał, by nasze życie nie kończyło się tylko tutaj na ziemi, ale by trwało po wieki. Niech ten czas, który będziemy przeżywać, będzie czasem wyjątkowym. Przeżyjmy go dobrze, jak najlepiej, blisko też Pana Boga. Nie zapomnijmy o modlitwach wspólnych, rodzinnych, tam gdzie jesteśmy razem, w naszych domach czy mieszkaniach. Niech ten czas będzie nie tylko czasem odpoczynku, czasem świętowania, ale również właśnie czasem modlitwy, czytania Pisma Świętego. Niech przez te właśnie sprawy Bóg będzie jeszcze bliżej nas, a my nie traćmy ducha, nie traćmy nadziei i przejdźmy przez te święta z podniesioną duchowo głową, wypatrując Chrystusa zmartwychwstałego, który przychodzi, by dać nam życie, prawdziwe życie. Jeszcze raz Was serdecznie pozdrawiamy i życzymy spokoju. Szczęść Boże.